Ostatnie przygotowania do wyborów prezydenckich.
Komisja dzisiaj ma za zadanie przeliczyć karty, zrobić odbiór ilościowy i jakościowy.
Komisje sprawdzają i pozostawiają w depozycie.
Od północy trwa cisza wyborcza. Bolesne wspomnienia.
Część z nich, młodych ludzi, podlegała germanizacji.
Tam było wszelkiego rodzaju robactwo.
W Smukale upamiętniono ofiary niemieckiego obozu przesiedleńczego.
Mam do zrobienia ankietę pod tym adresem.
Ankieterzy G U S zapukają do drzwi.
To jest ważne, żeby takie dane mieć.
Ankieter jest funkcjonariuszem publicznym.
Sprawdzane są warunki życia ludności. Sobotnie główne wydanie zbliżeń. Monika Buzalska. Dzień dobry. Jutro o godzinie siódmej rano rozpocznie się druga tura wyborów prezydenckich. W regionie uprawnionych do głosowania jest ponad milion pięćset tysięcy osób. By wybory przebiegały sprawnie i bez zakłóceń, członkowie komisji wyborczych sprawdzali dziś karty do głosowania i przygotowywali lokale wyborcze.
Po oficjalnej odprawie sprzed Urzędu Miasta w Bydgoszczy wyruszyły trzydzieści dwa samochody z pakietami wyborczymi. W asyście urzędników i strażników miejskich dostarczono je bezpośrednio do obwodowych komisji wyborczych.
Komisja dzisiaj ma za zadanie przeliczyć karty, zrobić odbiór ilościowy i jakościowy. Następnie zabezpieczyć lokal i przygotować sobie stanowiska pracy na dzień jutrzejszy.
Także w Toruniu trwają ostatnie przygotowania do drugiej tury wyborów prezydenckich. Od godziny siódmej członkowie komisji wyborczych liczyli i sprawdzali karty do głosowania, upewniając się, czy każda z nich ma wymaganą pieczęć i nie jest uszkodzona. W ten sposób zweryfikowanych zostało około stu trzydziestu siedmiu tysięcy kart.
Połowa składu komisji wyborczych, w tym osoba funkcyjna, czyli przewodniczący lub zastępca, otrzymują do sprawdzenia karty do głosowania, spisy wyborców, pieczęcie obwodowych komisji wyborczych, inne materiały biurowe, obwieszczenia. To wszystko komisje sprawdzają i pozostawiają w depozycie do niedzieli rana.
W lokalach wyborczych gotowe są już urny, miejsca do głosowania i stanowiska dla członków komisji. Wszystko po to, by w niedzielę od rana proces głosowania przebiegał sprawnie i bez zakłóceń.
Żeby oddać głos, móc zagłosować, trzeba być ujętym oczywiście w spisie wyborców. Do sprawdzenia potrzebny jest dokument ze zdjęciem, dowód osobisty lub inny dokument ze zdjęciem. I żeby oddać ważny głos w tej drugiej turze, trzeba Wybrać jednego z kandydatów i przy jego nazwisku w kratce pod, postawić znak X.
O północy rozpoczęła się cisza wyborcza, która potrwa aż do zakończenia głosowania w niedzielę. Oznacza to, że niedopuszczalna jest w tym czasie żadna forma agitacji, ani na ulicach, ani w internecie. Za złamanie tego zakazu grozi grzywna od pięciuset do miliona złotych. Lokale wyborcze otwarte będą w niedzielę od godziny siódmej do dwudziestej pierwszej. Po ich zamknięciu rozpoczną się prace komisji i liczenie głosów. Władze Torunia przypominają, że w dniu wyborów, aby ułatwić mieszkańcom dotarcie do lokali, przejazd komunikacją miejską w pierwszej strefie, czyli w granicach administracyjnych miasta Torunia, będzie bezpłatny.
Byli zmuszani do pracy ponad siły. W Smukale na cmentarzu wojennym upamiętniono ofiary niemieckiego obozu przesiedleńczego. Większość z nich stanowiły dzieci. Historia byłych więźniów to ważna część lokalnej tożsamości.
Pan Jan co roku przyjeżdża z Mazur, by spotkać się z siostrą, ofiarą niemieckiego obozu, który funkcjonował w Smukale w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Mężczyzna również trafił do smukalskiego obozu przesiedleńczego dla Polaków. Miał wtedy osiem lat.
Moja siostra to dostała taką biegunkę, że nie mogła uratować. Buraki, przerywali buraki i to byli razem z korzeniami, ze wszystkim cięte tego to, i to dawali.
Trzeba było palić w prowizorycznym ognisku obierki, żeby można było coś zjeść, wspomina pan Stanisław, który do obozu w Smukale trafił w wieku sześciu lat. Wcześniej był w niemieckim obozie przesiedleńczym w Potulicach.
Nie pamiętam, żeby słomę wymieniali, że tam było wszelkiego rodzaju robactwo i wszy, nie, nie wiem, czy pluskwy też były, ale, ale wszy były na pewno.
W ciągu niespełna dwóch lat funkcjonowania niemieckiego obozu zmarło w nim ponad trzysta trzydzieści Polaków, których udało się zidentyfikować. Większość z nich to były dzieci poniżej czternastego roku życia.
Część z nich, młodych ludzi, podle, podlegała germanizacji, część przymusowo, wykonywała niewolniczą przymusową pracę. Osoby niezdolne do pracy poniżej czternastego roku życia lub powyżej sześćdziesiątego roku życia zdane były na wegetację i śmierć w obozie. Tutaj w trudnych warunkach sanitarnych, przy szykanach.
Przemocy i w żrącym, chemicznym pyle, ponieważ obóz w Smukale mieścił się na terenie ówczesnej fabryki karbidu. By pamiętać o zamęczonych i zamordowanych, co roku odbywają się uroczystości upamiętniające. Biorą w nich udział między innymi samorządowcy i kolejne nowe pokolenia. Dla upamiętnienia ofiar powstaje też film dokumentalny W karbidowym pyle Smukała tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden do tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy w reżyserii Agnieszki Kluzińskiej. Twórcy filmu nieustannie szukają byłych więźniów obozu, by utrwalić jak najwięcej zeznań świadków.
Wstrząsające to są wspomnienia i właśnie na tych wspomnieniach bazujemy i na ich podstawie realizujemy sceny do filmu.
Premiera filmu o niemieckim obozie przesiedleńczym w Smukale już jesienią tego roku. Bydgoszcz, Edyta Starczewska.
Będą sprawdzać warunki życia Polaków. Proszę o cierpliwość i wpuszczenie do domu. Trwają europejskie badania warunków życia ludności. Do końca czerwca wybranych mieszkańców Bydgoszczy odwiedzą ankieterzy z Urzędu Statystycznego.
Jestem z Głównego Urzędu Statystycznego, mam do zrobienia ankietę pod tym adresem.
Od tych słów ankieter rozpoczyna każdą wizytę. Podczas niej przeprowadza europejskie badanie warunków życia ludności. Takie działanie realizowane przez Główny Urząd Statystyczny mają pokazać aktualną sytuację dotyczącą między innymi warunków mieszkaniowych oraz sytuacji materialnej i zdrowotnej Polaków. Ankietę można wypełnić bezpośrednio podczas wizyty ankietera w domu lub przez telefon.
Wydaje mi się, że to jest tak trochę nasz obowiązek. Jeżeli chcemy sami wiedzieć, co, jak wygląda życie i mm, jakie są na przykład jego koszty właśnie i jak się możemy porównywać na, na tle innych osób, to to jest ważne, żeby takie dane mieć.
Zebrane przez ankieterów dane będą porównywane z warunkami życia innych mieszkańców Unii Europejskiej. Z zebranych informacji skorzystają między innymi ministerstwa i uczelnie. Wszystkie dane osobowe zbierane w badaniu są objęte tajemnicą. Będą wykorzystywane tylko na potrzeby zestawień i opracowań statystycznych.
Ankieter musi mieć legitymację, musi ją okazać respondentowi. Jest też możliwość sprawdzenia tożsamości ankietera na stronie internetowej. Można również zadzwonić do Urzędu Statystycznego i, i, i tam zweryfikować imię, nazwisko ankietera.
W Bydgoskim Urzędzie Statystycznym jest kilkudziesięciu ankieterów, którzy udadzą się do wybranych losowo respondentów.
Ankieter jest funkcjonariuszem publicznym i jeżeli dojdzie do znieważenia, do zaatakowania takiego ankietera, ma pełne prawa, żeby się bronić, ma prawo wezwać policję i tak naprawdę to jest już, taki atak na ankietera jest zagrożony karą.
Europejskie badanie warunków życia ludności zakończy się pod koniec czerwca. Wyniki badania w formie analiz prezentowane będą w publikacjach wydawanych przez Główny Urząd Statystyczny i Urząd Statystyczny Unii Europejskiej. Bydgoszcz, Edyta Starczewska.
Oglądają Państwo główne wydanie Zbliżenia. Przed nami jeszcze między innymi kolekcjonerzy biletów zjechali do Torunia.
Nowa przestrzeń, nowy lud.
Śpiewające bibliotekarki z Włocławka. To jeden z najistotniejszych czynników ryzyka chorób w kraju. osiem milionów Polaków regularnie pali papierosy. Dlatego w Światowy Dzień Bez Nikotyny eksperci przekonują, że warto pomyśleć o swoim zdrowiu i pożegnać się z nałogiem.
dwadzieścia, dwadzieścia pięć dziennie.
Tyle papierosów pani Daniela wypalała każdego dnia przez trzydzieści lat.
Żałuję na pewno, bo to zdrowe nie było. To raz. Dwa i finansowo. Więc to było niepotrzebne, no ale to były też inne czasy. Bardzo dużo osób paliło.
Czasy się zmieniają, coraz mniej osób pali tradycyjne papierosy.
Nie, nie czuję w tym żadnej takiej satysfakcji.
Zapach przeszkadza, powiedzmy, nazwijmy to zapachem. No i też jakby, no wiadomo, że papierosy sprzyjają nowotworom.
Uzależnionych od nikotyny jednak nie brakuje. Coraz częściej, szczególnie młodzi ludzie, zamiast standardowych papierosów decydują się na tak zwane e-papierosy, uznając je za mniej szkodliwe. Sięgają po nie także ci, którzy nigdy wcześniej nie palili. Według głównego inspektora sanitarnego elektroniczne papierosy regularnie pali trzydzieści procent uczniów w wieku od piętnastu do dziewiętnastu lat. Decydują się na nie ze względu na chwilową modę, niski koszt i smak likwidów. Tymczasem eksperci od zdrowia alarmują. E-papierosy uzależniają tak samo jak te tradycyjne, a dodatkowo w likwidach znajduje się niebezpieczny glikol.
W procesie podgrzewania dochodzi do zmian do formaldehydu, czyli do substancji, która jest typowo rakotwórcza. Więc mamy dowody na to, że e-papierosy są czynnikiem ryzyka rozwoju przewlekłej obturacyjnej choroby płuc, również i raka płuca. I nie są to formy i sposób na rzucenie palenia.
Rak płuc to najczęstsza przyczyna zgonów wśród kobiet i mężczyzn. Palenie zwiększa zachorowanie na ten właśnie nowotwór, ale także zwiększa ryzyko miażdżycy, zawału serca, udaru mózgu, raka przełyku, krtani czy jamy ustnej. Co roku zabija sześć milionów ludzi na całym świecie. Dlatego w Światowy Dzień Bez Tytoniu warto pomyśleć o swoim zdrowiu i pożegnać się z nałogiem.
Ja rzuciłam jakieś sześć siedem miesięcy temu palenie ze względu na chorobę. I muszę powiedzieć, że mój przyjaciel też rzucił palenie, więc...
To dowód na to, że na zerwanie z nałogiem nigdy nie jest za późno. Martyna Sobecka, T V P trzy Bydgoszcz.
A więcej o leczeniu raka płuc w najbliższym programie Na zdrowie na naszej antenie we wtorek o godzinie siedemnastej trzydzieści. Zapraszam w imieniu Krystyny Rymaszewskiej. A my teraz zmieniamy temat. Dzień Dziecka jutro, ale już dziś w całym regionie nie brakowało atrakcji dla najmłodszych. W wielu miastach regionu odbyły się pikniki dla całych rodzin.
W Myślęcinku głośno i wesoło. Jak zwykle o tej porze świętowali też podopieczni Caritasu, Dzień Matki i Dzień Dziecka.
Dzisiaj jest pięknie, bo i tu pogoda a, a dopisała i sporo się tutaj dzieje, więc tutaj każdy coś dla siebie zna znajdzie. No a, a póki co Nina się zakochała <laughs> w balonach.
A zobaczymy, co dalej.
Balony, gry i zabawy. Na najmłodszych i nie tylko czekała moc atrakcji.
Jeszcze nie byłam na dmuchańcach.
Jest super, jest y, atrakcji jest dla dzieci i dla dorosłych.
Impreza organizowana jest przez Caritas Diecezji Bydgoskiej od piętnastu lat.
Zapraszamy wszystkich, ale w sposób szczególny chcemy otoczyć opieką i pieczą te dzieci, które no, bądź są w niedostatku jakimś bytowym, bądź w trudnej sytuacji rodzinnej, życiowej.
Dla takich rodzin Caritas przygotował dwa tysiące paczek. W nich pluszaki, przybory szkolne czy słodkości. Balonowe zwierzaki, bańki mydlane, gry i zabawy, kukiełki teatralne, malowanie buziek, koncerty, żywe maskotki, wspinaczki alpejskie. Na Starym Rynku w Bydgoszczy atrakcji nie brakowało.
Jest super. Bardzo mi się podoba. Pierwszy raz jestem tutaj w Bydgoszczy.
W tym roku Dzień Dziecka trwa cały weekend i dla wielu z pewnością będzie to czas pełen wrażeń.
Córka właśnie będzie brała udział w koncercie, także po koncercie idziemy do restauracji, po restauracji idziemy na spektakl do teatru, po teatrze jedziemy do babci, a jutro się zobaczy, na co będziemy mieli jeszcze siłę.
Sił tu raczej nie zabraknie, atrakcji też nie, choć niektórzy wcale nie mają wygórowanych życzeń.
Tylko siedzieć tam na podusi.
Dziś takie życzenia spełniają się od ręki, a na buziach najmłodszych króluje uśmiech. Rodzice postarali się, żeby ich pociechy miały plan atrakcji wypełniony po brzegi.
Na jutro tak typowo mamy plan warsztatów kulinarnych, więc będziemy razem gotować.
A jak wiadomo, dla dzieci nie ma nic cenniejszego niż wspólnie spędzony czas. Taki prezent jest bezcenny.
Co można zobaczyć przez gogle V R? Mali odkrywcy mogli przekonać się o tym w Toruniu.
Było widać takie kwadraciki i że trzeba było przebijać je.
To tylko jedna z atrakcji, którą przygotowano w ramach pikniku Naukowa Petarda, który na terenie Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy odbył się z okazji Dnia Dziecka. Dla uczestników czekały cztery strefy: nauki, zabawy, zdrowia i bezpieczeństwa.
Jest stoisko kreatywne, mydełka można zrobić własnoręcznie, jak również zdobić kamienie, koronę.
Przyjechaliśmy z różnymi atrakcjami. Można u nas między innymi zrobić prostą zabawkę optyczną, taką jak traumatrop, a także nauczyć się wiązać węzły żeglarskie.
Wszystko po to, by promować ideę zabawy przez naukę.
Przełamujemy stereotyp myślenia, że nauka jest tylko dla wybranych, albo ja nie mogę przeprowadzać jakichś eksperymentów, czy to jest coś dla mnie dla trudne.
Naukowa Petarda odbyła się po raz dziewiąty.
A teraz w zbliżeniach o niecodziennej pasji do Torunia przyjechali kolekcjonerzy biletów miejskich z całego kraju. Była to okazja nie tylko do prezentacji swoich zbiorów, ale też rozmów o historii.
Pan Marcin zbiera bilety od dwudziestu lat. Jest właścicielem ponad dwudziestu tysięcy sztuk. Niektóre z nich to wyjątkowe okazy.
Mam tych toruńskich biletów bardzo dużo. Najstarsze mają już no ponad sto lat, ale takich na przykład z końca dziewiętnastego wieku jeszcze nigdy nie widziałem. Muzeum Toruńskie też ich nie ma, więc no jest to na pewno jakieś wyzwanie i duży problem, żeby do takich zupełnie najstarszych dotrzeć.
Historia biletów komunikacji miejskiej w Toruniu sięga tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy w mieście pojawiły się tramwaje konne. Wraz z upływem lat zmieniały się bilety i ich ceny i tak do dziś.
Niedawno wprowadzono kartę miejską, także też no, bilety papierowe, no głównie te miesięczne już odchodzą w niepamięć.
Jednak dzięki kolekcjonerom pamięć można sobie odświeżyć.
W mojej kolekcji jest około stu trzydziestu pięciu miast Polski, ale myślę, że też chodzi o to, żeby był dość ciekawy bilet, tak? Mnie zainteresowały też bilety dwunominałowe z okresu denominacji.
Chcemy zachować bilety, bo pewnie w domach są schowane głęboko w szafach różnego typu bilety i też chcemy właśnie poinformować mieszkańców, że właśnie te, zbieramy takie bilety, archiwizujemy i, za, i zachowujemy od zapomnienia, od zniszczenia.
Kolekcjonerzy biletów zjechali do Torunia. Wymieniali się nie tylko biletami, ale też ciekawymi historiami. Dla uczestników pierwszego zjazdu komunikacji miejskiej nie zabrakło też atrakcji. Można było między innymi zwiedzić Izbę Tradycji Zajezdni Tramwajowej, spróbować swoich sił jako kierowca, czy zobaczyć, do czego służą przyciski w miejskim autobusie.
Na przykład zmiany kierunków, na przykład blokady kasowników, takie różne rzeczy.
Wydarzeniu towarzyszyła także specjalna wystawa, na której można było zobaczyć początki komunikacji miejskiej w Grodzie Kopernika. Toruń, Bartosz Stelmasik.
Promują czytelnictwo i zachęcają do odwiedzania biblioteki wyjątkowo, bo śpiewająco. Zespół The Bibliokers, który tworzą bibliotekarki z Włocławka, wydał drugą płytę. Nowy repertuar zespołu będzie można usłyszeć na żywo podczas Dni Włocławka.
W tej bibliotece w samym sercu Kujaw każdy znajdzie coś dla siebie.
Mediateki asortyment łączy nowości sentyment, więc łagodząc obyczaje, te bibliotek gramy stale.
Na uwagę zasługuje nie tylko sam asortyment Miejskiej Biblioteki Publicznej we Włocławku, ale także wokalny talent jej pracowników.
Nowe czasy, nowy wiek, więcej Mediatek.
Utwór Więcej w wykonaniu zespołu The Bibliokers znalazł się na nowej płycie Bookie Wood. To już druga płyta przygotowana przez pracowników Włocławskiej Biblioteki.
Na drugiej płycie zespołu The Bibliokers znalazło się dziesięć nowych utworów, które propagują czytelnictwo, opowiadają o tym, jak fajnie jest być czytelnikiem biblioteki. Przeboje są w różnej stylistyce, są trochę bardziej rockowe, trochę bardziej um, są to spokojne ballady, także każdy znajdzie coś dla siebie.
W świątecznym wydaniu
Spoglądamy wszyscy w niebo, aż zabłyśnie pierwsza gwiazdka.
czy w nawiązaniu do znanych gatunków muzycznych.
Czytaj każdą wolną porą.
Zespół The Bibliokers nie boi się muzycznych wyzwań, poszukuje także nowych inspiracji. Cel jest jeden.
Chcemy tym oto sposobem zachęcić wszystkich do czytania, do słuchania audiobooków też, bo mamy mediatekę, która mieści się w bibli- naszej bibliotece. Chcemy przyciągać czytelników na różne sposoby do naszej biblioteki.
The Bibliokers zaprezentuje nowy repertuar podczas Dni Włocławka, które rozpoczną się dwudziestego czerwca.
Polska artystka, edukatorka, malarka Klara Stolp zorganizowała wernisaż swoich prac na ulicach Grudziądza. W trakcie wystawy jej podopieczni malowali i rysowali. Kto wie, być może przyszłe dzieła sztuki.
To są nazwiska dziś uczestników pleneru. Tak.
Klara Stolp debiutowała w Grudziądzu. Swoją pierwszą indywidualną wystawę zaprezentowała pięćdziesiąt lat temu. Dziś swoje dzieła pokazuje na wielu wystawach w kraju i poza jego granicami. W jej ślady próbują iść jej uczniowie. Tak jak ona przed laty prezentują swoje umiejętności właśnie w Grudziądzu.
Zaczęłam rysować, jak się nauczyłam trzymać kredkę albo mazak.
Rysuję od roku pod okiem pani Klary.
Dzisiaj maluję abstrakcję rybek, czyli w sumie jak zwykle sprawia mi to wielką przyjemność, ponieważ lubię rysować abstrakcje.
Najczęściej praca mi zajmuje jakieś dwie, czasami nawet cztery godziny. No i najbardziej lubię rysować krajobrazy.
Oni dziwią się, że człowiek ma jakieś proporcje, że to są jakieś kanony, a potem przychodzą bardziej świadomi licealiści, którzy chcą iść albo na architekturę, albo na Akademię Sztuk Pięknych, wybierają różne jeszcze potem specjalności i trwa edukacja bardzo już taka zaawansowana.
Oprócz młodzieży i dzieci, Klara Stolp uczy również studentów.
Przy pani Klarze przede wszystkim nauczyłem się cierpliwości i też zaraziła mnie taką pasją do rysunku odręcznego, szczególnie w ołówku, i to chyba sprawia mi największą przyjemność.
Nauczyłam się e, samego patrzenia właśnie na sztukę, samego e, kreowania e, stylu i tak dalej. Nauczyłam się różnych technik e, rysowania, malarstwa.
Na obrazach młodzi adepci sztuki umieszczali martwą naturę, architekturę oraz bardziej abstrakcyjne obiekty.
Bardzo lubię ten wernisaż, bo to są dzieci, młodzież, I z Klarą Stolp to organizujemy już po raz piąty i coraz więcej uczestników jest i jak widać ulica Spichrzowa, ulica Reja jest w pełnych obrazach wystawionych i dzieci malują tu.
Łącznie wystawiono ponad pięćdziesiąt obrazów. Miłosz Drężek, T V P trzy Bydgoszcz.
Psalmy, pieśni religijne i muzyka gospel wybrzmiały w katedrze Świętego Marcina i Mikołaja w Bydgoszczy. Odbył się tam koncert w wykonaniu ponad dwudziestoosobowego chóru chrześcijańskiego Uniwersytetu z Arizony w Stanach Zjednoczonych. A teraz zmiana tematu. Ze mną w studiu jest już Artur Onacki, który ma dla Państwa bardzo ważne informacje ze świata sportu.
Tak jest. Dzień dobry. Zawodnicy z regionu mistrzami Europy w wioślarstwie Mateusz Biskup i Mirosław Ziętarski wygrali finałowy wyścig dwójek podwójnych podczas regat w Płowdiwie.
To był doskonały wyścig w wykonaniu polskiej osady. Mateusz Biskup z Lotto Bydgosti oraz Mirosław Ziętarski z A Z S U M K Toruń, prowadzeni przez trenera Roberta Sycza, od początku narzucili bardzo mocne tempo. Na półmetku ich przewaga wynosiła już ponad dwie sekundy. Z kolei na siedemset metrów przed metą biało-czerwoni mieli niemal dwie łodzie przewagi nad resztą stawki. W końcówce pozostałe osady nieco zmniejszyły dzielący je dystans od reprezentantów Polski, jednak nie były w stanie odebrać im złotych medali. Srebro wywalczyli Rumuni, a brąz dla reprezentantów Irlandii.
To, co zrobili, to po prostu jest coś nie, nie, nienormalnego. Od razu prowadzili, utrzymali tą swoją pozycję do końca. No przepięknie, przepięknie, wielka radość Mazurek Dąbrowskiego. To jest to, co naprawdę wzrusza.
Mistrzostwa Europy w Płowdiwie zakończą się w niedzielę. W finałach A wystąpią trzy polskie łodzie, w tym dwie ósemki. Zarówno w żeńskiej, jak i męskiej osadzie popłyną zawodnicy z regionalnych klubów.
A więcej o sporcie oczywiście w naszym wieczornym serwisie.
To był Artur Onacki, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
A my zobaczmy, czy wciąż będziemy mogli cieszyć się taką piękną pogodą. O tym Marcelina Bociek. Dzień dobry.
Witam serdecznie. Miało być deszczowo, a okazuje się, że cały dzień upłynął na Kujawach i Pomorzu pod znakiem błękitnego nieba i słońca. Front atmosferyczny ewidentnie oszczędził nasze województwo. Bardzo pogodna będzie również ta nadchodząca noc, a także jutrzejszy poranek. Jednak w drugiej części dnia w całej Polsce uaktywni się kolejny front atmosferyczny. Tym razem prawdopodobnie nas nie ominie, więc przygotujmy się na opady deszczu, a także lokalne burze, które mogą przybrać gwałtowną formę. Będzie parno, bardzo ciepło, na termometrach nawet dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. A więcej o prognozie pogody już za moment po głównym wydaniu zbliżeń. Zapraszam serdecznie.
I teraz w zbliżeniach to już wszystko. Więcej informacji z regionu o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści. Zapraszam i do zobaczenia.